Na, ty, na tej autostradzie jak na lewo, teraz byś skosił. <laughs> No, jedź tutaj.
Aaaa! O kurde!
By... Uch, jaki psychol!
<laughs>
Prawo, tylko będziemy przejeżdżać przez y, strefę gangu.
Zamordują nas.
<laughs> Więc się pośpieszmy.
<laughs> Szybko jazda! Oż ty w dupę!
Ty, no to takie primo byśmy mogli kupić i je stunować potężnie.
<laughs>
Ty, no on czeka na nas, aż wyjedziemy, nie? Będzie nas gonił.
To widzę to, nie wiem, o co mu chodzi.
<laughs>
Nie wiem, o co mu chodzi. Jak ruszy za nami, to jest susfest.
No. Dobra, chyba nie. <laughs> Ty ruszył!
Ty kurde ruszył!
Ruszył!
<laughs> Ty wy!
<laughs> Myślisz, że to ten typ z motora? Musisz jakąś pojebaną drogą pojechać.
Dobra.
Tutaj od razu w prawo, w lewo, kurwa w jakieś zaułki.
Rura kurde stąd!
Dawaj. <laughs>
Spodziewa się.
Jedzie, jedzie, ruszył! Rura, kurwa, dwa kilometry na...
<laughs> Czekaj, będziemy jeździć w kółko, dawaj!
Tutaj w te zaułki wjedź. <laughs>
Będziemy tutaj robić kółka. Kurde, jaki posrany zjazd! W końcu mu się znudzi, no niemożliwe. <laughs>
No nie jeźdź za nami, Marcel, sto procent.
No, o co mu chodzi?
<laughs>
<laughs>
Podjedźcie i zapytajcie, czy ma problem.
Tutaj masz parking po lewej. Na następnym kole wjedź na ten parking i go zgubimy tam.
O kurde, o! To będzie kulkę widzieć.
Nie, nie, nie. <laughs> Zgubimy go.
<laughs>
Tam jest kilkupiętrowy. <laughs> Nie mogę z tego typu. Dobra, tutaj w, le w lewo dawaj. <laughs> O kurwa.
Ło ty, to jest jakiś podjazd <laughs> chory.
Tylko mu się znudziło, zatrzymał się tam, widzisz to?
No, wiedziałem.
O, ruszył, ruszył.
Ale się rozpieprzymy coś czuję. Tam nie przeskoczymy tego, my wskoczymy w środek. Czekaj.
<laughs> Dawaj, dawaj.
Trzeba bokiem. Łup! <laughs> Myk! Z krucikiem.
<laughs> Ja.
<laughs> Znajomych, ale obserwował nas zza winkla.
No właśnie, no właśnie tak kurwa turbo sus.
<laughs> Czekaj, trzeba iść do weterynarza. Nie zabronisz mi nic.
Od kiedy ten skin istnieje?
Oj, uważaj.
Oho.
O kurde.
<laughs> Zrzucają ten samolot.
Dobra.
Co się udziela? Mów teraz.
<laughs> Ktoś chyba spadł.
Dalej, dalej odwala.
Stary, ja już mam kurwa cztery strony tych.
O!
O Jezusie.
O!
Muszę się skupić.
Kurde.
O.
A.
O!
O! Skok! <laughs>
O kurde.
Nice.
Nie.
Taktyka biegania w kółko.
Da.
<laughs>
R N G totalne. O, tu w drugą stronę.
O kurde!
Teraz tędy będzie lecieć. Jeden przynajmniej.
Matsu przewiduje przyszłość.
O, no i mamy go.
O, leci, nie! O,
Oj,
O, to i
dobra.
oj, oj.
ty.
Ultra Instynkt muszę odpalić.
O! <laughs> Łysinę mi star, widzicie to?
<laughs>
Nie!
Nie! Unlucky.
Nie!
O my god. A ja już mam tego, nie? <laughs> Ja już mam podwózkę.
Jak, kur...
<laughs> Gdzie trzeba?
<laughs> Jak ty to kurwa?
Czekaj, nie, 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 nie. Nie ten przycisk. Nie wiem jak ogólnie, <laughs> nie, jakby R N G totalne.
Taka znajomość to już więcej niż koleżanka, co?
A wiesz jak jest, nie?
Może nawet przyjaciółka.
Ewoluuje z minuty na minutę.
A nie wiadomo, co będzie jutro.
No nie wiadomo. Nie, ale tak szczerze, to spotkałem tu już chyba z sześć takich osób spoko, nie? A nawet nie szukałem. Także no, śmieszne komi-
Oni są tutaj po to, żeby poznawać ludzi, a nie grać w gamers.
Tak, to, to jest śmieszne community, nie? Mi się podoba coś takiego, to jest zabawne, bo jakby to nie jest właśnie tak, że oni jakieś zasady stricte czy coś, takie cringa. Właśnie nie jest to cringe w ogóle, tylko takie iks de. No i to jest to samo, co nam się stało, nie? Silnik mu rozwalił ktoś, bo wjechał w niego. Ty, ale ja myślałem, że ona powie, dobra, to wysiądź, bo ziomeczka chce zabrać. A nie, ona mnie podwiezie po prostu i tak go zostawiliśmy. <laughs> Tak ważny jestem <laughs> na tym serwerze. Ta, to jakbyś nie robił nic.
Możesz przeglądać internet i siedzieć na M T A, czy?
Kurde.
True.
Co wy gadacie w ogóle?
No ta gra jest jak Shakes and Fidget, to idealne.
No taka prawda. Czystą prawdę po prostu.
Tak?
Braliśmy język faktów.
<laughs> Nie no, jak ktoś mówi obronić język faktów, to wie co mówi.
<laughs>
O, no tak, wiadomo.
Jeszcze jest...
Kurwa, jakie to tak ładnie brzmi, nie? Wybraliśmy język faktów, a to jest kurwa mamy rację, bo mamy rację.
No.
Dlatego zapierdalają na tym magazynie.
O, ci zazdroszczę tego magazynu, nie? No kurde, wolałbym tam sobie nosić.
No, jak grzybki nie są złe.
Nerwiają mnie te pieczary.
<laughs>
<laughs> Że, że one tak znikają.
Semi-Nimi?
Seminemi.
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 Seminemi. Seminemi-san. Seminemi. Semini. Semi-nemi? Semi.
Seminemi.
Seminemi. Semi. Seminemi-san. Semine. Semi. Seminemi, muchas gracias por el follow. Bienvenido al stream.